Oaza Zdrój. Piękne pustynne miasteczko, bogate w cudowną architekturę i wielkiego dinozaura z jakiegoś powodu. W domu wyjętym żywcem z jakiegoś dziwnego serialu o produkcji śmiesznych proszków mieszkam ja. Wiodłem spokojne życie, bez stresu i zmartwień. Niestety, w pewnym momencie zabrakło mi pieniędzy na cokolwiek, z powodu kilku nieudanych ruchów finansowych. Zostałem z niczym, lecz potrzeba matką wynalazków. Jest pewien sposób, w jaki będę mógł zaradzić mojej ciężkiej sytuacji finansowej. Grupa wsparcia imienia Puchatego Pingwinka. No spójrzcie na niego. Jaki słodziak. Będziemy dzisiaj szukać nowych członków naszej se, znaczy grupy przyjaciół. Dobra, żeby znaleźć grupę przyjaciół, niby moglibyśmy się rozejrzeć tutaj po okolicy, ale czy kogokolwiek znajdziemy tak właściwie? Jest tutaj ktoś. Judy Ward. Jest to zawsze jakaś opcja. Sławna gwiazda w naszej grupie przyjaciół? Czemu by nie? No by się przywitać tylko w sumie. Nie no, spokoj, spokojnie, nie tak szybko, nie tak szybko. No z taką prędkością to, to, to w końcu może dobiegniesz do niej, ale nie liczyłbym na dużo. Boże, gorąco jest, tak? Dobra, no. Wiem, że biegniesz i generalnie jest ciepło, a ty jesteś w sweterku, ale no spokojnie, spokojnie.
Boy.
Świetnie ci poszło, Zachary. Poproś o fotkę z ręki. Czekaj, Judith, posłuchaj, jest sprawa, ale jak na razie się musimy poznać, okej? Mogę zdjęcie? O, będziemy mieli zdjęcie Judith Ward. To zawsze jest jakiś hajs, prawda? Mogę się przytulić?
Ah.
Henbe Murafon?
Neeb.
God fucking damn it. Zapytaj, czy może zrobić zdjęcie Simcom im. Aha, czy mogę jej zrobić zdjęcie. To jest sposób, to jest bardzo dobry sposób. Simsy są, świetnie działają generalnie i patrzcie, patrzcie, co teraz będzie się działo. Albo i nie? Czekaj, nie ma komu zrobić zdjęcia. Za pięćdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt simoleonów, hello. Już mam pierwsze pieniądze. Dobra, wiesz co, Judy, ja się udam gdzieś indziej, poznam może fajniejszych ludzi niż ty. Swoją drogą smacznego picia, które obecnie pijecie, jeśli nie piliście jeszcze wody, to zachęcam do pójścia się napicia wody. Jeśli ten film został twoim filmem do jedzenia, to dziękuję za ten zaszczyt i życzę smacznego. Przepraszam w ogóle za moją fryzurę, ale nie mam dnia fajnej fryzury niestety. Dobry wieczór. O Boże, ile ludzi od razu się zespałniło. Uuu, Nancy Landgrab. Nancy Landgrab byłaby bardzo, ale to bardzo dobrą opcją, bo to jest jednak Landgrab. Nie wiem, czy wiecie, ale wyciekły zdjęcia z nowego sezonu Peaky Blinders. Jest pani Landgrab. Tutaj jest pani Landgrab. Przyjazne powitania. Kim ty jesteś? Lara Bjergsen. A, to ty masz tego wikinga jako męża. Zazdro. Cześć Nancy, chciałbym bardzo twoje pieniądze. Narzekaj na upał. O Boże, jak... Jezu, jak ciepło. Strasznie ciepło, nie mogę swojego sweterka zakładać. Czekaj, co? Zapytaj o imię. W sumie, ale z drugiej strony jak oni się poznali, przywitali, to było raczej takie Zachary, Nancy. Jakby to na logikę trochę. Jestem Zachary, zazwyczaj nie dzielę się swoim nazwiskiem ze znajomymi, miło cię poznać, Nancy. Co by tutaj jeszcze? A ja wiem co! Głupi ja, patrzcie. Boże, zainteresowała go teraz, patrzcie, waza. Niesamowity człowiek, naprawdę. Zrób zdjęcie z Nancy Landgrab, tak jest. I będziemy teraz przyjaciółmi. Raz, dwa, trzy, cztery. Aparat cię kocha, Nancy. I jesteśmy już dobrymi ziomkami. Pamiętajcie, jeśli szukacie dziewczyny albo przyjaciela, podchodzicie, siema, chcesz zdjęcie i jesteście znajomymi, najlepszymi. Tak jest. Patrzcie, jesteśmy przyjaciółmi już. Najlepsi przyjaciele już jesteśmy. Dobra, i co teraz chcemy zrobić? Chcemy obecnie poproś o dołączenie do rodziny. Tak właśnie ma to wyglądać. Boże, nie chcemy cię, idź se do Björna. Jakbym chciał kogoś z Bjergsenów, to myślisz, że wybrałbym akurat ciebie, a nie Björna. Tak jest. Chodź, Nancy. Ile? Ile zabieramy?
Po co im pieniądze? I bardzo dobrze. osiemdziesiąt pięć tysięcy simoleonów. Tak ma właśnie wyglądać żyćko. Ktoś tutaj sławny się pojawił, bo pojawiła się na przykład tak zwana Aniarowa Sort, która jest fanką i nie wiem do końca kogo. Jeśli ktoś jest tutaj sławny, to ja bym chciał poznać. Ja nie jestem chyba sławny, nie? Nie, <laughs> jak w życiu. Kogo jesteś fanką, Aniarowa Sort, to powiedz. Ale dobra, skoro już znaleźliśmy fankę Aniarową Sort, czemu by się nie przywitać i nie znaleźć kolejną osobę do naszej grupy wsparcia imienia Puchatego Pingwinka? Dobry wieczór, jestem Bartek. Zachary, Zachary, jestem Zachary, znaczy się, przepraszam. Zapytaj, jak minął dzień. W sumie co ja się będę bawił w jakieś zapytaj, jak minął dzień. Słuchaj, chcesz zdjęcie może? Jestem fotografem, nie wiem, czy wiesz ogólnie. Nie wiem, czy wiesz, ale jesteśmy już przyjaciółmi najlepszymi. Słuchaj, muszę ci opowiedzieć historię Puchatego Pingwinka Mądrego. Na pewno ci się spodoba ta historia i na pewno zainteresuje cię.
Ah, Suna Nibna.
O co ci chodzi, typie? Na pewno cię zainteresuje dołączenie do naszej grupy. I pieniążki lecą. Dobra, jak na razie mi się wydaje, że przydałoby się polecieć do jakiegoś innego miejsca, bo obecnie nikogo już tutaj ciekawego nie widzę. Bar karaoke na przykład. Oho, trzymanie moczu nie jest zdrowe. Pamiętajcie, dzieci. To tutaj może być... Znaleźliśmy. On na pewno będzie lubił puchatego pingwinka. O, Judith, siema. Teraz zacząłeś doceniać nagle prawdziwą sztukę, tak, Judith? Co za baba? Nie, nie uciekaj, nie uciekaj, ja chcę się przywitać. O nie, do łazienki pójdziemy, tak? To będzie dziwne miejsce na pogaduchy, ale zawsze jakieś, prawda? Co ty robisz? Nie żegnaj, nie żegnaj, jak na razie to się jeszcze witamy. Zachary dowiedział się, że Ian jest bezrobotny. Jeszcze lepiej. Nikt nie będzie się o niego pytał.
Below. None, none said Hunshi. Fan Mimbo Ribu Chobi Bray Rumi.
Jeszcze lepiej. Co? Archetiveness alert. Zachary, nie teraz. Uspokój się. Cześć Mortimer, słuchaj. Czy chciałbyś zdjęcie na przykład? I zdjęcie, i pyk, i cyk. Czy mogę pana nazwać już przyjacielem? Ja i moja bestii. Słuchaj, Mortimer, pokażę ci pewnego pingwinka, okej? O nie, on ma syna w wieku szkolnym i córkę w wieku licealnym. Zabierzmy całe pieniądze. Dobrze, Mortimer. Możesz już tam pójść, już jest sporo członków naszej grupy. W sumie ja też już powinienem się udać w stronę domu. Z tego powodu właśnie, że mam skoliozę. I nagle mamy pieniądze. Odbiłem się z dołka finansowego. Niesamowicie przewrotne jest to życie. Zachary, gdzie poszedłeś się? Boże, zmarnowałeś mi takie ujęcie. Gdzie ty poszedłeś spać? Zachary już poszedł spać, to bardzo dobrze, bo zmęczony chłopak był. A gdzie śpią nasi członkowie naszej cudownej e, grupy wsparcia? Tam, gdzie osioł ze Shreka. Na dworze. Ale patrzcie, czy ja jestem taki naprawdę zły? Mają swoje miejsce, mają gdzie się umyć, mają gdzie spać. Jakby według mnie to tak czy siak więcej niż powinni dostać, jakby nie ukrywajmy. Zachary sobie jeszcze smacznie śpi, bardzo dobrze. Bycie szefem takiej ważnej grupy, która czci puchatego pingwinka, nie jest łatwe, jest na pewno męczące, więc nie ma się co dziwić. Co się dzieje, Mortimer? Nie rozumiem. <laughs> Ja też. Aniarowa Sword poszła sobie spać tu, mimo to, że obok miała namioty. Nancy? Serio? Mortimer wygląda, jakby chciał zrobić coś bardzo złego, ale nie wiem. O, Mortimer zdobył umiejętność gotowania.
To dobrze. O mój Boże. Zachary, zostaw wszystko, co robisz. Mamy bardzo ważną rzecz do zrobienia. Siema, panie Marcelu Najboy. Miło pana poznać. Zapytaj o zawód. Zachary dowiedział się, że Marcel jest bezrobotny. No cóż, Mortimer zaczyna pracę za godzinę. Bardzo mi przykro. A tylko kopnij mi kosz. Aha, już ktoś wywalił kosz swoją drogą. Okej. O, i super. No i będziemy przyjaciółmi najlepszymi. Zachary, co ty robisz? Nawet Marcel już podniósł to. Zrób wściekłą kupę. Świetnie. Stary, słuchaj. Jest taki pingwin, nie? No i fajnie, no. Nikogo tu nie ma. Niesamowite, nie? A, jest jednak, jest ktoś jednak. Znaczy jak na razie jest okej, nie wybuchły żadne zamieszki w naszym obozie, jest okej, mamy fundusze. No, może by się jeszcze kogoś? Może ta Judy w końcu? Oho! Zaraz mogą się zacząć jakieś nieciekawe rzeczy. Jeśli Mortimer dowie się o tym, to może być ciężko. Jezu, już jest wkurzony, to niedobrze, to nic dobrego nie zwiastuje. Chyba już wie nawet, kto to zrobił. Skąd on to... Oho! Panie Marcelu, Mortimer, skąd ty to miałeś? O, dzień dobry. Wiemy jedną zasadę tego obozu, Mortimerowi nie niszczy się zamków z piasku. Ale mam pomysł. O Boże, ale mam pomysł. Tak, zacznij panikować, to, to na pewno pomoże we wszystkim. No, a police cruiser has been dispatched. Co za sześćdziesiąt? Skąd masz telefon, ty? Eee, przyjazne powitanie. Poproszę o obserwowanie na Instagramie. Zachęcam do tego obserwacji na Instagramie. Swoją drogą, jeśli dotrwaliście do tego momentu, Ziggy na Zex. Jeszcze o tym wspomnę bardziej na którymś odcinku. Bardzo mi się podoba robota. Świadczenia pracownicy są zabójcze. Czajcie, bo panie Mroczny, bo ja jestem fan ogólnie. To będzie zwieńczenie naszej grupy dosłownie, nie? Mam dobrą reputację, bardzo mnie to cieszy. Jacques Villarreal. U, jakbyśmy go mieli. Dobra, to bierzemy Zaratę. Idziemy jeszcze po Jacques'a Villarreala. Od niego jakbyśmy sobie przygarnęli, w sensie jego przyjaźń, to byśmy byli ustawieni. Z dwadzieścia tysięcy masz tylko, stary. Słuchaj, Jacques, bo ty jesteś biznesmenem, prawda? Znaczy nie wyglądasz obecnie, ale jesteś biznesmenem. Mam takie pewne N F T. <laughs> O, spodobało mu się, widać, że jest człowiekiem biznesu. Bardzo to jest drogie N F T, ale słuchaj, na pewno ci się zwróci, jestem tego pewny. Tutaj cały czas jesteś? Dobra, nie będę się z tobą bawił, stary. Witaj w rodzinie. Tak jest! Właśnie takie jest piękne życie w naszym obozie. Śmierć sobie robi piankę, a pani Sort... E... Żak tak czy siak jest stary, co nie? Jakby nie ma co ukrywać i tak dalej, więc pani Sort, czy mogłaby pani pokazać gościnność kielecką? No cóż, no, stary, bo masz robotę, <laughs> jak coś. Także tym jednym prostym trikiem można osiągnąć sukces finansowy i odbić się z dołka po źle wykonanych ruchach finansowych związanych na przykład z N F T pluszowego pingwinka.
Got me. Got me. Can I feel you? Got me.